Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski z G S M Maniak kropka p l. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Huawei Mate X S. Jest to rozdzielczość cztery K, sześćdziesiąt F P S ów. Jest to tutaj maksymalna rozdzielczość dla tego urządzenia. Szerokokątny obiektyw, teraz mamy uaktywniony. Standardowy. Delikatnie zwiększamy. Tutaj mamy teraz dwa dwa powiększenie. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięciokrotne zbliżenie tutaj cyfrowe. No i to już jest maksymalne zbliżenie. Nie wygląda to zbyt dobrze. I wracamy tutaj do obiektywu standardowego. Jeszcze chwileczkę, jest zero. Strasznie migocze obraz tutaj. Nie wiem, czy to będzie też widać na wideo, ale tutaj na ekranie smartfona wygląda to no dosyć przeciętnie, biorąc pod uwagę cenę smartfona. No to spodziewałbym się tutaj przede wszystkim bardzo dobrej jakości wideo. Tym bardziej, że to są aparaty, które zostały zastosowane w Huawei P trzydzieści, więc generalnie nie są to złe aparaty, rzekłbym nawet, że są bardzo dobre. No ale tutaj to migotanie tutaj i, i, i zmiana ekspozycji oświetlenia to jest no dramat po prostu, rzekłbym nawet. Sprawdzimy jeszcze, jak działa autofokus. No na tym autofokus na dłoni nie zadziałał wcale, czyli na tutaj standardowych testach, kiedy, które przeprowadzam. Zobaczymy teraz. Nie, absolutnie wcale nie reaguje. Przypomnę jeszcze raz, materiał został nagrany smartfonem Huawei Mate X S. Po więcej informacji, takich obszernych informacji na temat z dwóch miesięcy użytkowania tego modelu, bo aż tyle miałem przyjemność z niego korzystać, znajdziecie na G S M Maniak kropka p l. Cześć, trzymajcie się.